Dzień dobry, drodzy ogrodnicy. Mamy koniec lutego. Jak widzicie, jeszcze śnieg jest, ale zaczyna topnieć. No i słuchajcie, co się okazuje. Po zejściu śniegu z trawnika, tutaj widzicie jego resztki, na trawie pojawił się taki oto białawy nalot. Nalot przypominający pleśń. I jeżeli znacie mniej więcej najważniejsze choroby trawnika, to zapewne kojarzycie tą pleśń, bowiem jest to pleśń śniegowa. Jest to dokładnie ta sama praktycznie pleśń, z którą borykają się choćby producenci roślin zbożowych, bo właśnie w uprawach zbóż ozimych także się pojawia. Z chorobą tą spotkacie się wtedy, kiedy na trawnikach występuje gruba okrywa śnieżna. Oczywiście śnieg jest nam potrzebny, ale jeżeli pod spodem śniegu grzyb znajduje się w postaci zarodników, to on ma tam bardzo dobre warunki do rozwoju. Czyli z góry pokrywa go śnieg, a od spodu grzyb opanowuje tkanki roślin traw. I taki oto paskudny widok niestety zastaniecie. Czasami się tak zdarza, że w miejscach silnego pojawu właśnie pleśni śniegowej dochodzi do powstawania łysin, czyli powstają puste place na wskutek zgnicia liści trawy, ale także i ich korzeni. I popatrzcie sobie tutaj, o, ta trawa, którą teraz wyrwałem, jest bardzo silnie przez patogena opanowana. I co należy z tym zrobić? Na chwilę obecną dopiero śnieg schodzi, więc nic nie zdziałamy, ale jak trawnik przeschnie, będzie można użyć grabki. Wszystko dokładnie musicie wygrabić. Te wszystkie resztki pleśni musimy zgrabić i przekazać na kompostownik. Może się zdarzyć sytuacja, że powstaną Wam puste place w trawniku. W takie miejsce trzeba będzie niestety ewentualnie dosiać nową trawę, na przykład pod koniec marca lub na początku kwietnia. Chodzi o to, żeby, prawda, trawnik jako tako wyglądał. No i tutaj też zwróćcie uwagę, jak korzonki niestety trawy zostały przez patogena opanowane. Nic z tego już nie będzie, więc to wszystko muszę wygrabić, jak tylko zrobi się cieplej, żeby trawnika po prostu nie uszkodzić. Tak więc widzicie, fajnie jest mieć ładny trawnik, ale czasami w niektóre lata mogą pojawić się różnego rodzaju zagrożenia. No i pleśń śniegowa jest jednym z nich.